Światem zawładnęła pandemia. Większość osób przyzwyczajonych do pracy w biurze musiała zacząć pracować z domu. Nagle trzeba było uczestniczyć w spotkaniach z własnego salonu, w którym biegały dzieciaki, a kot deptał klawiaturę. Zespoły musiały się nauczyć komunikacji online. Mnóstwo wideokonferencji, chaotyczna wymiana wiadomości. Ludzie przywykli do pewnego sposobu pracy i w nowych okolicznościach poczuli się zagubieni. Ale tak wcale nie musi być. Zespołowa praca zdalna może być naprawdę owocna. I o to właśnie chodzi w tym kursie. Nazywam się Michał Śliwiński, jestem twórcą Nozbe, wiodących aplikacji do zarządzania zadaniami docenianych przez ponad siedemset tysięcy użytkowników na całym świecie. Aplikacje te rozwijamy z dwudziestoosobowym zespołem, którego członkowie właśnie pracują z własnych domów. Dodam, że pracujemy w ten sposób już ponad czternaście lat i uwielbiamy to. A zanim zaatakował koronawirus, ludzie się na nas patrzyli jak na wariatów. Pytali, jak możecie współpracować, skoro nie jesteście w jednym miejscu? Czy można być kreatywnym na odległość? Czy można w ten sposób coś w ogóle osiągnąć? Dzięki obostrzeniom związanym z pandemią, świat dowiedział się, że praca z domu ma rację bytu. Ludzie wcale nie oglądają Netflixa przez cały dzień, ale naprawdę pracują i to ciężej niż wcześniej. W przyszłości prawdopodobnie wiele osób zostanie przy pracy z domu. Współpraca zespołowa na odległość działa, ale, ale żeby tak było, trzeba zmienić wiele nawyków. W dwa tysiące siódmym roku założyłem swój startup Nozbe. Choć ciężko mi było w to uwierzyć, tysiące ludzi z całego świata naprawdę używało i kupowało aplikację ode mnie, gościa z jednoosobową działalnością gospodarczą, który zbudował to wszystko z kącika własnego salonu. Ponieważ Nozbe odnosiło sukcesy, musiałem powiększyć swój zespół. Wiele osób radziło mi, abym poszedł tradycyjną drogą. Wynajął biuro, zatrudnił kogoś z okolicy, zbudował porządny biznes. Cóż, <laughs> zbudowałem biznes i odniosłem sukces, choć do dziś, po ponad czternastu latach, nadal nie mamy biura. Ale w sumie, kiedy się nad tym zastanowić, czym jest praca? Czy praca to jest miejsce, do którego chodzimy, czy to jest to, co robimy? No właśnie. Wiele firm pracuje już tak jak my. Weźmy WordPress, najpopularniejszą platformę do tworzenia stron W W W. Prowadzona jest przez pracujący zdalnie zespół ponad tysiąca osób. I ten trend przyspiesza, bo wiele firm uznało już pracę z domu jako element swojej polityki i zachęca do niej swoich pracowników. Podczas tego kursu online podzielę się naszymi sprawdzonymi technikami współpracy. Przedstawię naszą piramidę komunikacji i pokażę Ci krok po kroku, jak działamy w Nozbe, jak sobie przekazujemy feedback, jak komunikujemy się asynchronicznie przez zadania i jak planujemy spotkania.
A to wszystko bez chaosu i stresu panującego w nowoczesnych biurach. To jest możliwe. Jeśli naprawdę chcesz dowiedzieć się, co zrobić, aby działało to na dłuższą metę, ten bezpłatny kurs jest właśnie dla Ciebie. Zarejestruj się już dziś i do zobaczenia wkrótce po drugiej stronie.